Siema wszystkim. Dzisiaj taki mały wypadzik z Kamilem. Kamil się trzyma 2 metry ode mnie. <laughs> No i pierwszy sygnał Kamil miał obrączkę od gołębia, tam z 96 roku. A ja mam kulkę muszkietową. Na razie robimy taką ścieżkę. Nie wiem, czy będzie widać, bo słońce świeci w tamtą stronę. No i trzymajcie się do następnego. Mamy kolejny sygnał.
Obrączka z gołębia, z nóżką, teraz już nie z nóżką. 12 rok, obrączki wyciągamy. No cisza na razie, ale obrączki wchodzą, jest dobrze. <laughs>
A to nasza polana, co dzisiaj będziemy chodzić. A kolejne nowe pole. Zobaczymy, do następnego.
Kurwa, jestem ślepy już, wiesz?
Mamy pierwsze sreberko chyba.
Najprawdopodobniej, ale to jest Sixpence 1921. To nie wiem, czy to już jest 50%, czy to jest...
Nie, to jeszcze te z większą ilością srebra.
Ale patrz, to jest te Sixpence George piąty. O!
Co spadło?
Tak, ale widzisz, jaki sygnał tutaj był? Koło obrączki praktycznie. A z tyłu jest... Takiej to nie ma, ma te sixpence'y.
No fajnie, sreberko wyskoczyło, tak? Już dzisiaj mówiłeś, że dawno nie wykopałeś.
No dokładnie, dokładnie. To ja to mówiłem niedawno, co?
A 2 metry dalej jest sygnał.
No trzeba Kacper tutaj przeszukać to dookoła i tutaj na tej suchej polance się wróci, bo tu idzie ta droga i ta rzeczka, no tutaj może coś jeszcze wyjść. Zobaczymy, jakiej to jest kondycji, no jak się wyczyści ją lepiej. No jest sygnał, jest super, jest zabawa.
Do następnego. A Kamil ma kolejny sygnał. Tym razem chyba half penny.
Tak mi się też wydaje, że to jest half penny najprawdopodobniej. Ładna patynka będzie, jak się wyczyści.
Zielonkawa.
Tak, to jest ze statkiem, jak się nie mylę, to jest half penny.
44 może, czy dużo, 45.
Tak, to było. Zobaczymy po wyczyszczeniu. Kacper wstawi zdjęcia. A mówię, trzeba tutaj walić, Kacper, takimi ruchami krótkimi, tamto sobie zaznaczyć mniej więcej. I takie krótkie tak ochodzić, wiesz? W tą stronę może. Kacper ma jakiś sygnał tutaj. Nie wiemy jeszcze, co to jest, nagramy to na żywo, można powiedzieć. No jest, o, Kinder niespodzianka. Mam nadzieję, że to moneta.
Aha, puszka, niestety.
Puszka, szkoda, ale jest sygnał, no najważniejsze. Mamy coś.
Czasami też tak bywa. <laughs>
Co zrobimy? No idziemy dalej, mamy ile? Dwie monety i trzy obrączki na tą chwilę. Idziemy do następnego dołku. Mamy nadzieję. Tutaj jest taki mały strumyczek i za nim jest rzeczka. Ja mówię, co ja mówię, tutaj jest strumyczek, a tam jest taka droga fajna i tam też się wbijemy. Mamy nadzieję, że coś tam wyskoczy.
A, mamy kolejny sygnał. I wyskoczył bodajże XVII-XVIII wiek, guzik ołowiany, ozdobny. No bardzo fajny. U nas to rzadkość jest. Teraz wyczyścimy trochę.
O, dobra, nożo łopatka, która się przydała akurat.
Chwilę wyczyścimy, czekajcie chwilę.
I to w samym drzewie sygnał, patrz. Tak, to może być odważnik do sukienki. Albo typowy guzik, patrz. Piękny.
Odważnik mam w książce.
Tak?
A tak wygląda, czekajcie. To tak wygląda po wyczyszczeniu. O, fajna znajdka. Fajna, gratulacje.
Super, no. Kolejna znajdka dzisiaj. Może zrobimy w koło przy tych drzewach?
Kamil ma kolejny sygnał. Idziemy zobaczyć, co to jest. Mówi, że jakaś monetka.
O, tutaj Wika. Tak. Ładna patyna jest.
Zielonkawa, ładna.
1862.
Half penny, tak?
Tak, to będzie half penny, dokładnie.
Tak, bo mniejsza.
Tak, ale ładna patyna jest.
Ładna zielonkawa. Do następnego. No, mamy kolejny sygnał. Wykopię go na żywo. Coś jest. Tu trochę podkopię. Zobaczycie, co to jest. No ładny sygnał. Aha. O, coś było zielonkowego. Chyba. Co mamy? O, uchwyt od szafki. Jeszcze miejsce nawet na śruby. No zawsze to zahaczyłem szpadlem łopatką i no coś wychodzi, no. <laughs> Te wyjście to będzie po prostu obrączkowe wyjście, bo chyba znaleźliśmy już z 10 obrączek od gołębi. Bo nie wstawię zdjęcia, wyczyszczę wszystko. No a teraz mam taką mniejszą polankę, znaczy mniejszą, trochę duża, ale chodzimy na razie dookoła krzaku, bo tak najwięcej wychodzi. No zobaczymy, co dalej będzie, trzymajcie się. Mamy kolejny sygnał, już powoli wracamy, schodzimy z tej drogi. One penny, tylko trzeba wyczyścić, 1917.
No i z 10 obrączek do tego.
Jak nie więcej, ja jeszcze raz przejdziemy tą dróżkę, bo widać, że jest stara, na pewno jeszcze coś wyjdzie. Trzymajcie się.
No, zmieniliśmy poletko teraz. Mamy teraz przeorane, zatalerzowane. Z rolnikiem rozmawialiśmy, możemy sobie pochodzić na spokojnie dzisiaj, bo już w następnym tygodniu będzie siał. No i teraz wypadł guziczek. Mały, ale zawsze coś. Kamil też ma tam sygnał, zaraz podejdę, zobaczę, co tam. Do następnego. Trzymajcie się. Kolejny dołek. Teraz kulka muszkietowa z ogonkiem. Jeszcze takiej nie trafiłem pełnej. No fajnie wygląda. Na razie coś tam wylatuje. Zobaczymy, co będzie dalej. No i mamy ostatni sygnał dnia. Monetka. Half penny. Ale który rocznik? Nie mam pojęcia, spróbuję ją wyczyścić. No, znaleźliśmy 5 monet. Tam kupę obrączek od gołębi. No ale wszystko poczyścimy, później wrzucę zdjęcie. Trzymajcie się do następnej wyprawy.